Fura mi nie odpala. Ale chuj mnie to obchodzi, człowieku, to jest kurwa samochód za pół bani euro, przyjedź i mi to kurwa odpal. Chuj mnie to obchodzi, powiedziałem, kurwa! Masz to przyjechać i mi to odpalić, kurwa! Już! Pierdolony. Powiedziałem ci, kurwa, coś na razie. Kurwa. Kurwa jebany. Co ty robisz?
Mój ojciec miał warsztat samochodowy i zawsze mi mówił, to nie jest silnik, tylko serce samochodu.
Co ty kurwa myślisz, że ja to serwisuję u pana Ryszarda?
A możesz wsiąść i odpalić?
Idź do domu, bo zmokniesz. Co ty kurwa robisz?
Hokus pokus.
Dobra, podwieź cię?
Nie.
No to ty podwieź mnie.
Nie mogę, zabrali mi prawko.
Mi też.
Piłam piwo.
Ja też.
To się rozwalimy.
I zajebiście. O to chodzi.
I'm feeling it's coming.